Okoń. Cześć, z tej strony Marcin, witam Was na kanale Czapelfishing. Dzisiaj powędrowałem na swoją lokalną wodę w poszukiwaniu okoni. Nie mam w ogóle ostatnio na nie patentu jesienią, żeby połowić tych okoni. Jest to dobry okres, mamy listopad, jest pochmurno, woda już się ochłodziła, a ja nie mogę się dobrać do tych okoni. Dzisiaj postanowiłem, nie wiem czy tu widać, Carolina rig. Zobaczymy, czy ta metoda da mi jakieś okonie. Nawet jak złowię naprawdę kilka sztuk, będę zadowolony. Miłego oglądania, trzymajcie kciuki, by udało mi się łowić. Ja zaczynam. I ruszamy w poszukiwaniu okoni. Jakoś tak tam podchodzę sceptycznie, że dzisiaj to będzie dzień udany, ale kto nie próbuje, <laughs> ten nie łowi. Ruszam na pierwsze miejscówki. Może mi się uda przechytrzyć kilka fajnych okoni. Jest pierwszy okoń na Carolina rig. No to już fajny okoń. No, grubasek. Bardzo fajny. Super. Opuścimy cię z tej strony. 1-0 dla mnie. Crazy Flapper od Keitecha. Branie bardzo mocne. Piękny okoń.
Piękny okoń. Jest, super. Super okoń. Naprawdę fajny. Zasługuje na zdjęcie. Wypuścimy go. Super. Jest. Fajny trzydziestaczek. Łowimy dalej. Okazuje się, że ta metoda jest skuteczna na takie bardzo leniwe okonie. Nie mogłem się do nich dobrać. A dzisiaj już drugi okoń i ten naprawdę fajny, a to dopiero sam początek. Trochę wieje, ale może to pomoże. O, coś puknęło. Jest. Jest. O kurde, poszedł, ale był dobry był. Czemu ja nie zaciąłem? Stoję tu pod samym brzegiem. Słabo zaciąłem. Aj, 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 aj. Czemu ja tak nie zaciąłem? Bo <laughs> nieprzyzwyczajony jestem do tej metody. Trzeba chyba lepiej przyciąć.
W samych roślinnościach. A, to szczupaczek. <laughs> Nie, ty brzydalu. Brzydalu. Brzydal. Tak, tak, obetnij mi. Ajajajaj. No. Dobra, masz tego raczka już. <laughs> Dobra. Jest. Ale ciekawe, czy to jest okoń, czy szczupak. Okoń. I to fajne. No, naprawdę fajny okoń. O, piękny. Piękny okoń. Piękny grubasek. Cudny. Cudny okoń. Jestem mega, mega szczęśliwy. Cała połknięta przynęta. Trzeba szczypczyki wziąć. Super. Zaraz. Pięknie się zażarł. Aż za pięknie.
Ach, udało się. Udało się. Piękny okoń. Wypuścimy go tam dalej, żeby nie odprowadził stada. O, tutaj wypuścimy kolegę. Super. Fajny trzydziestaczek. Jestem mega już zadowolony. Piękne branie. Próbujemy dalej. Wychodzi na to, że one żerują. Jest, było znowu. Żerują na rakach. Kolejne branie. To jest większy rozmiar raczka niż tamten pierwszy. Ciężko trochę się zarzuca tym zestawem. No to jest tak podobnie jak bocznym trokiem. Jeszcze wiatr przeszkadza. Ale piękne to okonie. Chyba cały sekret w tej metodzie, że ta przynęta bardzo powoli opada. Podbijamy, dajemy jej opaść, ona tam sobie przy dnie powolutku opada. I na to widać okonie reagują. Na taką prezentację przynęty.
Tak naprawdę drugie miejsce, gdzie stanąłem za tymi okoniami i są jakieś brania. Ja już jestem zadowolony, ale chciałbym jeszcze. Jeszcze mam trochę czasu. Ja będę musiał jeszcze wrócić do samochodu po mniejsze teraczki i inne kolory. Dobra, próbujemy. Czekamy na brania. Szukamy jakiejś fajnej przynęty. Crazy Flapper. Fajna przynęta. Nasączona takim atraktorem. Zaraz założymy. Gdzieś tu miałem hak offsetowy. Jest. Jest, już udało się. Trzeba teraz nóżki odkleić. Jest przynęta założona na hak. Zdejmujemy tego raczka. Było jakieś branie na niego, ale nie było ryby.
Dobra. Fajny kolorek. I próbujemy, próbujemy. Pięknie pożerają te raczki. Taki sportowy. Ciężko rzucać dzisiaj, jest taki wiatr, taki jeszcze boczny. Ale no nic nie zrobimy, musimy w taką pogodę walczyć. Po dłuższej przerwie jest okonek. No, fajne. Zobaczymy, czy że właśnie tutaj widzę, oczekuje drobnica. Może się uda chociaż jeszcze jednego złowić. Piękny przyłów. <laughs> Raczek. Raczek na raczka.
No teraz wiemy, dlaczego okonie lubią raczki. <laughs> Jest ich tutaj sporo, ale ich oszukać nie jest tak łatwo. Ale próbujemy właśnie na raczki. I się spiął na spajderka. Powtórzymy rzut. Bardzo delikatnie biorę. Widać, nie chcą współpracować. To na początku brania były takie mocniejsze, ale teraz to pół gębko chyba tak stuknął delikatnie. Nie są to też duże okonie. No, pewnie mi dzisiaj okonie pokonają. Nie mam teraz już brań. Początek był dobry. I <coughs> jeszcze obskoczę tutaj. <coughs> Oj, oj, oj. Obskoczę jeszcze jedne tam miejsce. Jeden brzeg bardziej. I zobaczymy, czy jeszcze się uda coś złowić. Myślałem, że na początku znalazłem złoty środek na te okonie. No, co dzisiaj przygotowałem? Wędkę do 12 gram, SG2. Tak jak mówiłem, szklany koralik, ciężarek. Tutaj jest jeszcze krętlik i przypon taki, no ze 40 cm spokojnie ma.
I myślałem na początku po fajnych okoniach, i jeszcze tam mi dwa spadły, takie naprawdę fajne okonie, że dobiorę się dzisiaj do okoni. Używałem różnych raczków, dżownice, jakieś tam brania były, jakieś ryby były, ale nie to, co sobie zamierzałem i to, co chciałem złowić. No ale jeszcze próbujemy. Zobaczymy, czy się uda. No, udało mi się też złowić raka. No. To jest znak, że raki są i trzeba łowić może na raki. Dlatego dzisiaj tak postanowiłem. I ten początek był naprawdę fajny. No, na dzisiaj będę już kończył. Carolina Rig okazała się w miarę skuteczna, chociaż dzisiaj nie pokazała swoich możliwości tak naprawdę. Okonie nie były jakieś tam skore do brań. Coś tam się udało złowić. Co można powiedzieć? Prosty zestaw i skuteczny. Ja na pewno jeszcze nie raz spróbuję właśnie o tej porze przechytrzyć na tą metodę okonie. A na dzisiaj kończę. Dzięki za oglądanie i do następnej relacji. Cześć!